Siemano widzowie, z tej strony Momin, witam was w takim odcinku bardziej opowiedzenie historii, może tak by to szło nazwać. Ogólnie w tym odcinku, widzowie, będę wam opowiadał, co się stało z moim starym kanałem Mominem od A do Z, przynajmniej się postaram, to co pamiętam, to wam w zasadzie powiem, bo tam dałem ankietę na YouTubie, czy by chcieliście taki króciutki odcinek, taki materiał, jak wam opowiadam historię, co się stało z kanałem Momin, z starym kanałem Mominem. Ogólnie tak, widzowie. Kanał Momin powstał gdzieś w 2019-2018 roku. No i tam wcześniej nagrywałem właśnie tam jakieś filmiki z Robloxa, z Minecrafta, nie? Ja wtedy może miałem, nie wiem, z 15 lat, coś takiego. Nagrywałem właśnie filmiki z Minecrafta, z Robloxa i tak dalej, nie? No bo widziałem, że ten content się podoba widzom. Też dużo streamów u mnie było, bardzo i to bardzo dużo streamów, widzowie, u mnie było. No i też trochę osób wchodziło właśnie na te streamy, żeby wbić, pogadać sobie ze mną, ewentualnie pograć. No i dobra, kanał się powoli rozwijał. Miałem tam chyba z początku 34 suby, widzowie, jakoś tak, albo 36 może. No i później odkąd zacząłem właśnie streamować, robić streamy, właśnie za najwięcej u mnie streamów było z Robloxa. No i odkąd właśnie zacząłem te streamy robić, nie, no to widzowie właśnie ludzie zaczynali się pojawiać, bo wtedy w tych czasach może Roblox był bardziej popularniejszy niż teraz. To samo Minecraft, chociaż w sumie Minecraft nigdy nie umiera, więc w sumie do tej pory można powiedzieć, że Minecraft jest właśnie dalej popularny. Kurwa, powiadomienie z Java mi przyszło i ja pierdolę. Dobra, mniejsza. <laughs> No i właśnie tam nagrywałem streamy różne, robiłem właśnie, nagrywałem tam te filmiki i tak dalej, nie? Aż w końcu, widzowie, wbiłem chyba pierwsze, nie wiem, może 200 subskrypcji i od tego momentu zaczął mój kanał stary Momin właśnie rozwijać się. Czyli u mnie wyglądało to w taki sposób, że dużo i to bardzo dużo u mnie było rajdów, tak, od innych youtuberów, co mnie to właśnie zdziwiło, że było dużo rajdów u innych youtuberów, no w sensie do mnie, rajdowali mnie i przez to, widzowie, zaczynałem właśnie pojawiać się na tym YouTubie, bo ciągle widzowie mi subskrypcje dawali, w sensie subskrybowali mój kanał i to właśnie było na tych streamach, nie, subskrybowali mój kanał, aż w końcu wbiłem jakieś chyba, nie wiem, 500 subskrypcji może, jakoś tak. No i widziałem, że widzowie tam oglądają mnie, było wszystko zajebiście, nie? No i dobra, no spoczko, nie? Nagrywałem sobie dalej. <clears throat> Później właśnie inne streamy się też pojawiały właśnie. Z innych gier też próbowałem, bo to w ogóle, widzowie, robiłem na moim starym i to starym laptopie, co ten laptop, kuźwa, nie wiem, widzowie, ledwie co właśnie cokolwiek umiał zrobić, w sensie uciągnąć jakąś grę, nie? Bo wcześniej na tym laptopie chciałem nagrać jakieś większe gry, typu, nie wiem, właśnie Fortnite, bo wtedy chyba Fortnite już był, albo jakąś tam inną, większą grę, jakąś serię zrobić, to widzowie, to się nie dało, nie? To się kurwa nie dało, kompletnie się nie dało, widzowie, nic z tym zrobić, nie? Nic się nie dało i jedyne jakie moje właśnie content był, to Roblox a Minecraft, bo takie gry mi w zasadzie uciągały. Jedynie jeszcze czasami tam może wrzucałem jakieś filmiki z Pokemonów, tam jakieś różne tam filmiki z Pokemonów, Z tam na tym symulatorze, że tam pobierałem jakieś różne właśnie Pokemony i to na symulator, no mniej więcej, że na symulatorze nagrywałem, nie? To też tam jakieś odcinki z tego się pojawiają, no bo to mi uciągło, nie? No ale dobra, no skupiłem się niestety na Robloxie, a Minecrafcie, bo tylko u mnie taki content niestety był wtedy. No ale dobra, pojawiałem się, robiłem w sensie kolejne live'y i live'y, aż w końcu, widzowie, znowu kolejne rajdy były, nie? I mnie to dosłownie zdziwiło z tymi rajdami, od innego znowu youtubera rajd był, nie? I znowu, widzowie, wbiłem chyba jakoś wtedy może 600-700 subskrypcji, nie? I widziałem, że mój kanał się coraz to bardziej rozwija i wtedy chyba, czy może troszkę szybciej, otworzyłem swój serwer na Discordzie pod nazwą Mominki, tak, <laughs> kurwa Mominki. No i wszystko spoko było, no ale co zrobić, nie? Co zrobić? Był ten serwerek sobie, nie? No wszystko git było, tam wchodzili też ludzie, ciągle właśnie tam <clears throat> wbijali na ten serwer, żeby ze mną też pogadać, bo też no właśnie obiecałem im, żeby właśnie jakieś tam pogadanki robić, albo czasem razem w coś zagrać, albo coś, więc to takie, no takie spoczko to było w sumie, nie? No ale dobra, już pomijając ten serwer, no i robiłem następne live'y, następne, bo coraz bardziej, znaczy coraz, kurde, inaczej. Najwięcej właśnie osób oglądało mu u mnie live'y, tylko live'y. To ja zostałem wtedy taki choćbym streamerem bardziej niż youtuberem, bo wtedy rzadko co u mnie się pojawiały jakiekolwiek odcinki. Ja się ciągle skupiałem właśnie na streamach, nie? I u mnie streamy mogły się pojawiać wtedy w jednym dniu, u mnie mogły się 3 streamy pojawić, nie? Czyli na przykład jak miałem czas wolny, to robiłem streama o 15, tam do którejś godziny. Później znowu na przykład robiłem o 18 streama, też do którejś godziny i później znowu mi się nudziło, to odpaliłem sobie o 22 streama, nie? No i tak ciągle te streamy, no aż 3 streamy nawet mogły się pojawić. No i właśnie ludzie wbijali, wbijali, aż w końcu, widzowie, osiągnąłem pewien w sumie wynik subskrypcji, czyli 1000 subskrypcji. Wbijałem ten tysiak może jakoś rok, tak, jakoś rok wbijałem ten tysiak. Widziałem, że już kurde kanał się coraz to bardziej rozwija, już miałem nawet, widzowie, na live'ie osób tak kurde, nie wiem, od 10 do 30 osób już miałem na live'ie, a miałem tylko 1000 subskrypcji, nie? No ale wtedy możliwe, że to były czasy takie, że tak dużo osób oglądało właśnie Robloxa, czy też ewentualnie Minecrafta, więc może to takie czasy były, ale miałem właśnie od 10 nawet do 30 osób, nie? I to samo istnie, nie? Samo istnie. No i dobra. Nagrywałem, nagrywałem, później sobie widziałem, że ludzie u mnie oglądają, że jest jakaś tam ilość właśnie osób na live'ie i później zacząłem sam robić rajdy, tak? Sam zacząłem robić rajdy, nawet jak miałem takie 1000 subskrypcji, co to bardzo malutki kanał, to robiłem i tak rajdy, bo miałem w miarę dużo osób na live'ie, nie? I robiłem rajdy, więc dzięki mnie też kilka youtuberów takich mniejszych trochę ode mnie się wybiło. Się wybiło później tam z niektórymi youtuberami, przynajmniej chyba z jednym, czy może z dwoma, jak robiłem u nich rajda, to nawet załapałem kontakt z nimi, gadałem sobie z nimi.
Coś tam ewentualnie próbowaliśmy nagrać, więc no, także też spoczko było. Aż w końcu, widzowie, przyszedł pewien moment, nie? Co żałowałem tego w chuj. Żałowałem tego w chuj. Ten moment przyszedł, to może było jakoś, no nie wiem, jak wbiłem tam 1100 subskrypcji jakoś, nie? To u mnie wbił taki moment, że u mnie, nie wiem, czy to przez YouTube, <clears throat> czy przez ludzi, nie mam pojęcia, co mi subskrypcje ciągle spadały. Spadały coraz niżej i nagle z 1100, widzowie, miałem na przykład, nie wiem, 900. 900 nagle subskrypcji, czy tam może ponad 900, nie? I nie wiedziałem, o cholerę chodzi, nie? Ale dobra, spoko, zostawiłem to. Niech jest jak jest. Także spoczko. No i później nagrywałem dalej, streamowałem jakieś tam rzeczy, dalej streamowałem właśnie Robloxa czy Minecrafta. No ale patrzyłem, że znowu wbijał się ten 1000, znowu te 1100 się udało wbić, nie? No i dobra, wszystko zajebiście. Już te 1100 było chyba 1110, jak dobrze pamiętam. Aż w końcu znowu ciągle mi te subskrypcje spadały. Ciągle, ciągle, ciągle. A, że widzowie, ja miałem wtedy z 15 lat może. No to widzowie, moja psychika siadła. Siadła, że w taki sposób, bo ja wtedy nie widziałem dosłownie nic poza YouTube. Ciągle, ciągle nagrywałem na YouTube. To było praktycznie moje życie, nie? No i wtedy moja psychika się taka pogorszyła, to już też przez YouTube i przez inne sprawy, ale to już mniejsza, ale też przez YouTube. Aż w końcu był taki moment, że postanowiłem napisać właśnie do ONZE, nie? Do ONZE, którego bardzo pozdrawiam. To postanowiłem napisać mu, bo miałem już rozmyślenia, czy by nie usunąć kanał. Tak, czy by nie usunąć kanał. Napisałem mu. On wtedy chyba mi napisał, że nie usuwaj kanału, bo to by zrobił, to będzie głupota, czy coś w tym stylu. Bo nie wiem, czy to też dobrze pamiętam, ale tak mniej więcej mi to przychodzi do głowy, że to będzie głupota, że możesz później tego żałować i w ogóle, nie? Ale to jest twoja decyzja, twój kanał, więc zrobisz, jak uważasz, nie? No i widzowie, ja zamiast właśnie posłuchać się ONZE, to wtedy byłem debilem i postanowiłem, kurwa, usunąć tak o sobie kanał, nie? Bo takie, czemu nie? Czemu nie? Usunąłem sobie kanał i chuj. I mój kanał nie istniał. Aż w końcu doszedł pewien moment, nie? To już byłem, czym już bardziej taki starszy byłem, że miałem już tam 16, 17 lat, 18, nie? I wtedy, widzowie, doszedłem do wniosku, że zrobiłem głupotę, bo szkoda strasznie tego kanału mi było, bardzo strasznie. I żałowałem tego, w chuj żałowałem tego, że właśnie ten kanał usunąłem. No, że usunąłem ten kanał i właśnie były takie momenty, że ciągle miałem rozmyślenia, że kurwa, chciałbym coś nagrać, chciałbym kurwa coś nagrać, ale nie umiałem, bo nie miałem jeszcze nawet dobrego sprzętu, a też kurde, no na tym moim laptopie, to z tym laptopem już było coraz to gorzej, to tym bardziej nie umiałem, to wtedy właśnie zacząłem na TikToka nagrywać, nie? Na TikToku nagrywałem jakieś popierdolone historyjki, czyli POV na przykład, nie wiem, że jesteś w pierwszej klasie tam technikum, nie? Takie historyjki typowe, co tam na pewno dużo widzieliście na TikToku.
I od tego właśnie momentu też zacząłem coś nagrywać. Jeszcze poza tymi historykami, to zacząłem nagrywać streamy na Instagramie, tak, że po prostu sobie siedziałem, miałem wyjebane, nie? Siedziałem sobie i nie wiem, jadłem, piłem, albo nie wiem, coś tam robiłem i gadałem z widzami, nie? Ale to wtedy miałem tam, nie wiem, po 5 osób, także no. No i ciągle miałem z tyłu głowy, że kurwa, nagrałbym na tym YouTube, ale nie byłem pewien w 100%, czy wrócić do tego YouTube, że miałem, w sensie chciałem wrócić do tego YouTube, ale wiedziałem, że właśnie może to nie wyjść, bo z moim sprzętem to ni chuja, ni chuja widzowie, no ni chuja wtedy. No ale dobra, w końcu nadszedł ten rok, czyli 2024, co w końcu już znalazłem sobie pracę, kupiłem sobie sprzęt, teraz mam o wiele, wiele dobry komp, już dosłownie komp, kamerkę mam przy okazji też fajną, no ogólnie stanowisko jest spoko. I od tego momentu właśnie od 14 czerwca 2024 roku znowu Momin powrócił na rejony YouTube'a, tak, i znowu zacząłem nagrywać na YouTubie. Więc tak mniej więcej moja historyjka, widzowie, się prezentowała, jak chodzi o stary kanał Momina. Więc no, także co widzowie, no tyle chciałem wam powiedzieć, bo też mnie strasznie też chciałem nagrać taki odcinek, nie, jak opowiadam z tego, żeby tą historyjkę, nie, z YouTube'em właśnie opowiedzieć, z tym starym kanałem, to też miałem straszną ochotę. No ale dobra widzowie, to na tyle w tym odcinku by było. Widzimy się w następnym. Tak moja historyjka ze starym kanałem się <clears throat> właśnie potoczyła. Ale teraz widzowie jeszcze na sam koniec <clears throat> i tak szczerze już nie żałuję tego, że usunąłem ten kanał, bo ten mój kanał obecny Momin, to widzę, jak się dobrze wybija i jest już jakoś tam istnieje na tym YouTubie, bo to jest mój rekord, 5000 subskrypcji to jest mój rekord dosłownie, no 5,5 nawet, to jest mój rekord, z czego się bardzo i to bardzo cieszę, że są jacyś widzowie, że oglądają mnie, więc no cieszę się z tego w chuj wam powiem, w chuj się cieszę. No bo jednak mi zależało, żeby nagrywać, bo jednak w chuj miałem ochotę nagrać jakiś materiał, stworzyć na nowo kanał i w ogóle. No i ogólnie miałem taką ochotę coś zrobić na YouTubie, no i zrobiłem i się cieszę teraz z tego mojego obecnego rekordu właśnie na YouTube, jaki mam. Więc dziękuję bardzo wam widzowie, że jesteście ze mną. Mam nadzieję, że będziecie do końca, że będziemy się wybijać coraz bardziej na tym YouTube, że wam się u mnie odcinki podobają, że dobry content i w ogóle mam w chuj i to w chuj nadzieję widzowie. Dobra, teraz mogę się z wami pożegnać. Wbijajcie na Discorda, będziecie mieli link w opisie. Zapraszam serdecznie. No i co widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia i cześć.